Witam. Jak zapewne wiecie, niedawno w Tibii mieliśmy Winter Update, który trochę rzeczy pozmieniał. Rynek wywrócił się do góry nogami przez weekly taski, Yasir przeszedł na kuroniówkę, dodana została przezroczystość czarów, bounty taski, nowe przedmioty, bossy i tak dalej. Nie będę przechodził przez każdą zmianę z osobna, mniemam, że większość z Was już dowiedziała się we własnym zakresie, co zostało wprowadzone do gry. Jest jednak coś, na co ostatnio zwróciłem uwagę i co jakiś czas dostaję prywatną wiadomość lub widzę wiadomości ludzi na streamach czy Discordach dotyczące tego, jak powinno się grać i co robić po ostatnim update'cie. Czytając tego typu wiadomości, odnoszę wrażenie, że dużo osób korzysta z poradników Kusniera. Nie zakładam z góry, że to coś złego, absolutnie. Osobiście uważam, że Kusnier to bardzo dobry gracz, ma mocnego, choć zrukowanego chara, mnóstwo charm pointsów, bisowy ekwipunek i lata gry za sobą, co sprawia, że jego umiejętności mechaniczne są bardzo dobre. Nie pomija tur, trafia autoatakami, dobrze się porusza po mapie, nic osobiście do niego nie mam. Ba, sam niejednokrotnie sprawdzałem jego filmiki, żeby dowiedzieć się, jak biegać po spocie, czy z czego biją dane potwory. Mimo wszystko wydaje mi się, że bycie największym tibijskim youtuberem narzuca jakąś presję na to, by tworzyć filmiki jako pierwszy, niezależnie od tego, czy analiza i wyciągnięte wnioski będą poprawne lub nie. Weźmy dla przykładu jeden z ostatnich filmików opisujący Weapon Proficiency nowej broni dla Monka, czyli Crypt Strike. Przewijmy filmik do momentu, w którym widać drzewko rozwoju broni. Następnie otwórzmy Tibiopedię lub jakieś inne tibijskie wiki i sprawdźmy, czy informacje na filmiku zgadzają się z prawdziwym stanem rzeczy. Nie? Czy kogoś to dziwi? Nagrywanie poradników na test serwerze według mnie mija się z celem. Mnóstwo rzeczy potrafi się zmienić podczas testowania. Monk podczas test serwerów mógł robić G F B, teraz już nie może. Mimo że darzę Kusniera sympatią, to takie clickbaitowe filmiki według mnie służą bardziej zasięgom, aniżeli faktycznemu wytłumaczeniu działania jakiegoś systemu. Przez to wspomniany filmik jest przeterminowany po dwóch dniach. Może i będzie przypięty komentarz, że broń została znerfiona po wypuszczeniu jej na oficjalne serwery, ale kilka tysięcy wyświetleń już zdążyło się nabić. Wszystkie wyliczenia, które spoty będą lepsze, trzeba robić jeszcze raz. Kusnier sam w filmiku powiedział, że nie testował tych miejscówek, tylko sprawdzał same liczby i odporności.
Look at the numbers. Some of these maybe will turn out that it's not better.
Because, you know, I'm just looking at resistances, but
But something to keep in mind as well is that to make
Skoro wartości broni się zmieniły po wypuszczeniu jej do oficjalnej Tibii, to wszystkie te wyliczenia już są nieważne i trzeba to wyliczyć jeszcze raz. A najlepiej stestować to osobiście, idąc na spota i porównując dane bronie własnoręcznie. Kilkukrotnie słyszałem o tym, że powinienem sprzedawać Kamasa, bo Kusnier tak zrobił. Z całym szacunkiem do niego, ale nie uważam, żeby to był jakiś tibijski guru, który zna odpowiedzi na wszystkie pytania i wszystko wie najlepiej, nie musząc tego nawet testować. Ja Kamasa nie sprzedawałem, wprowadzone zostały hunting taski, Crypt Strike dostał nerfa i co się okazało? Że Kusnier znowu kupił Kamasa. I nie mówię tego, żeby oczernić Kusniera czy wywołać z nim dramę. Mówię to dlatego, że mnóstwo osób ma klapki na oczach i uważają, że skoro ktoś ma dużo subów na YouTubie, to jest nieomylny. Jeśli faktycznie interesuje Cię używanie nowej broni, to pamiętaj tylko o tym.
Armor Penetration oznacza przebicie pancerza danego potwora. Oznacza to, że jeśli masz pięćdziesiąt procent Armor Penetration, a potwór ma osiemdziesiąt jeden armora, to będą w niego wchodzić hity, jakby miał około czterdzieści armora. Armor Pierce z kolei działa jako przebicie odporności danego potwora. Jeśli mob ma dwadzieścia procent odporności na fizyka, to mając dwadzieścia procent Armor Pierce'a będziemy go bić tak, jakby był neutralny na fizyka. Jeśli interesuje Cię lista spotów, na których ta broń okaże się lepsza, to przy sprawdzaniu resistów uwzględnij pancerz i odporności mobów, które tam są, i sam sobie zrób tę listę lub przynajmniej upewnij się, że filmik, który oglądasz, zawiera aktualne informacje. Żeby się nie czepiać tylko jednego filmu, bo oczywiście trzeba było rozbić update na kilka filmików, prosty sposób na pomnożenie wyświetleń, to włączmy drugi film, gdzie przedstawione są rotacje i zastosowanie multi-action hotkeyów. Pozwolę sobie pominąć inne profesje niż Monk, ponieważ nie uważam się za wystarczająco kompetentnego, by udzielać się w temacie innych klas, ale na wspomnianym Monku się zatrzymamy. Konkretnie chodzi mi o sposób przypisania builderów do jednego klawisza. Po pierwsze, sprawdźmy sobie, w jaki sposób Kusnier poleca przypisywać buildery. Chain, Greater Flurry of Blows, Flurry of Blows. Na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że jest to poprawne ustawienie. Zamiast używać trzech przycisków do budowania harmonii, używamy tylko jednego. Zanim jednak przedstawię swoje argumenty, przytoczmy sobie kilka definicji i opisów. Ja osobiście chcę grać jak najbardziej optymalnie. Według słownika języka polskiego oznacza to, że chcę używać moich skilli w najlepszy sposób w konkretnych warunkach. Zapamiętajmy te definicje i przejdźmy do opisu kilku naszych czarów. Chain zadaje obrażenia celowi i przechodzi na cztery kolejne potwory. Wraz z rozwinięciem koła na plus jeden target oznacza to, że łącznie trafimy sześć potworów naszym chainem. Dodatkowo warto pamiętać, że przeskok na kolejnego potwora podyktowany jest jego procentowym stanem zdrowia, więc chain z automatu będzie targetował potwory mające więcej H P. Dodatkowo każde odbicie chaina zadaje coraz mniejsze obrażenia. Na tym screenie to widać. Pierwszy trafiony Sparkion stracił siedemset osiemdziesiąt siedem H P, ostatni sześćset siedemdziesiąt. Kolejną rzeczą wartą odnotowania jest to, że chain zawsze będzie rozpoczynał się od potwora, którego mamy zaznaczonego, jeśli znajduje się on w naszym zasięgu. Jeśli zaznaczony potwór jest poza zasięgiem, chain z automatu uderzy potwora z najwyższym procentowym stanem H P. Jeśli kilka potworów ma sto procent H P, wybór będzie losowy. Ostatnią rzeczą wartą odnotowania jest to, że użycie spendera resetuje nam cooldowny czarów o dwie sekundy za każdy ładunek harmonii. Oznacza to, że jesteśmy w stanie skrócić sobie cooldowny o maksymalnie dziesięć sekund na builderach. Wiedząc już te wszystkie rzeczy, wróćmy do multi-hotkey setupu polecanego przez Kusniera. Według niego chain powinien być na pierwszym miejscu w multihocie, co oznacza, że za każdym razem jak nie ma cooldownu na chainie, zostanie on użyty po wciśnięciu odpowiedniego przycisku. Teraz zastanówmy się, czy to jest najbardziej optymalne. Pokażę wam teraz kilka sytuacji, które pojawiają się na każdym huncie i zrobimy sobie mały quiz na temat optymalizacji obrażeń. Pytanie pierwsze. Jakiego skilla powinien użyć Monk w tym momencie?
To było pytanie retoryczne, przejdźmy od razu do wyjaśnienia. Na start zauważmy, że jedna asura jest niewidzialna. Co by się stało, gdybym użył Chaina? Trafiłbym sześć potworów, ale tylko dwa, które stoją bezpośrednio przy mnie oraz damage byłby pomniejszany z każdym kolejnym potworem. Co by z kolei się stało, gdybym użył Greater Flurry of Blows? Trafiam wszystkie pięć potworów wokół mnie, w tym niewidzialnego, oraz dwa dodatkowe poza obszarem klaty. Wybór jest oczywisty. W tej sytuacji użycie Greater Flurry of Blows jest bardziej optymalnym ruchem. Analogiczna sytuacja tutaj. Gdybym użył Chaina, trafiłbym tylko sześć potworów na górze od klaty. Jeśli jednak użyję Greater Flurry of Blows, to nie dość, że trafię wszystkie potwory obok mnie, to jeszcze będą trafione dwa cele więcej. Znowu Greater Flurry okazuje się być bardziej optymalne niż Chain. Sytuacja numer trzy. Gdybym użył Greater Flurry of Blows, to trafiłbym jedynie pięć potworów obok mnie, gdyż asura, która obecnie jest w ruchu, liczy się, jakby była kratkę wyżej, więc Wave jej nie sięga. Jeśli jednak użyję Chaina, trafię sześć potworów, czyli w tej sytuacji to Chain jest bardziej optymalnym czarem w rotacji. Ostatni przykład. Dociągana klata nie jest dostatecznie dobrze ułożona, by użyć Greater Flurry of Blows, więc w tym przypadku Chain jest bardziej optymalnym wyborem. Takich sytuacji podczas hunta jest kilkadziesiąt, trafiają się co klatę czy co spendera, więc jeśli chodzi o optymalizację expa, to wrzucenie tych trzech czarów pod jeden hotkey to błąd. Zanim nagrałem ten film, stwierdziłem, że wejdę na live Kusniera i zadam mu pytanie, czy będzie grał w taki sam sposób, w jaki to przedstawił na filmie. Oto odpowiedź, jaką otrzymałem.
Are you going to use the same multi-hotkeys like you did in your video? Yes. I just haven't really sat down and properly prepared them, but that is the idea, you know, that is that, that is why I made that video, because that is what I wanted to do and what I thought was good. Um, it may turn out that in practice something's bad there and I don't end up doing it, but everything that I've put there, I, I thought was good and I will try out. Um, if it turns out bad, then, then it's bad, right? But I don't know yet for sure.
Czyli Kusnier zrobił filmik, w którym doradza, w jaki sposób używać multihotów, mimo że sam tego nie sprawdzał, nie przysiadł i nie przemyślał tego, ale wydaje mu się, że tak będzie najlepiej. Może się okazać, że coś tam pokazał, co jest kiepskie, ale póki co to nie wie. Taka odpowiedź utwierdza mnie w przekonaniu, że tu chodziło przede wszystkim o wypuszczenie filmu jako pierwszy, mimo jawnego przyznania się do niesprawdzenia tematu. Może jestem uszczypliwy, może niepotrzebnie się czepiam, ale chciałbym tylko zaznaczyć, że nie wszystko, co wyczytamy czy usłyszymy w internecie, może się okazać prawdą, a ilość widzów czy subskrybentów nie zawsze jest wyznacznikiem wiedzy. To, że komuś gra się wygodnie, nie oznacza, że tobie też się będzie grało tak samo. Są ludzie mający dwanaście przycisków pod kciukiem na myszce, są ludzie grający bez myszki tylko na numpadzie, ja z kolei mam trzy przyciski pod stopami. Dla każdego z nas wygodnie może oznaczać coś innego. Podsumowując to, co mówiłem do tej pory. Ten filmik nie ma za zadanie nikogo obrazić. Nie chcę hejtować Kusniera, ale odnoszę wrażenie, że coraz częściej jego tytuły streamów czy filmiki są robione pod wyświetlenia bez dogłębnego sprawdzenia tematu. Monk jest nadal świeżą postacią w Tibii, posiada dużo niuansów, o których wiele osób nie pamięta podczas expa lub po prostu nie wie. Nie chcę też robić wyroczni z siebie, bo ja również nie jestem nieomylny. Jeśli wydaje ci się, że pomieszałem coś w tym filmie, coś źle przedstawiłem lub informacje, które powiedziałem, są nieprawdziwe, to napisz o tym.
Bardzo chętnie podyskutuję jak normalny, cywilizowany człowiek. Tezą, którą mógłbym zarzucić w eter, jest to, że Monk wcale nie jest słaby w team huntach. Moje osobiste obserwacje są takie, że ludzie sceptycznie podchodzą do Monków na bossach czy w Team Huncie, bo widzieli, że Bizung, czyli obecny top jeden Monk, kręci najsłabszy damage w swoim teamie. Co mnie skłania do niezgadzania się z tym, że Monk jest słaby? Moje własne doświadczenia. W okolicach dwieście pięćdziesiątego do trzystego levela grałem chwilę w party i za każdym razem, jak szliśmy na hunta, miałem największe obrażenia. Zdaję sobie jednak sprawę, że to było dawno temu i Monk od tego czasu dostał kilka nerfów. Dlatego na naszym Discordzie spytałem chłopaków, jak to u nich wygląda. Screeny i wiadomości, które dostałem, wskazywały jasno, że Monk do teraz, przynajmniej na niższych levelach, nadal jest w party bardzo mocny. Nie dość, że zadaje duże obrażenia, to jego końcowy healing jest równie dobry. Skąd w takim razie taka różnica u Bizunga? Sprawdźmy jego postać oraz ekipę, z którą gra. Jego skład wygląda następująco. Bizung Monkas, Monk tysiąc sto dwudziesty dziewiąty level, osiem tysięcy charmów, Fist sto piętnaście. Jonesz, Paladyn tysiąc pięćset czwarty poziom, trzynaście i pół tysiąca charmów, Dist sto trzydzieści dwa. Resek, M S tysiąc trzysta trzydziesty ósmy level, dwanaście tysięcy charmów, M level sto trzydzieści pięć. Tejo W Z S, E K tysiąc dwieście siedemdziesiąty czwarty level, dwanaście tysięcy charmów, Ax sto trzydzieści cztery. Vini Cosa Nostra, Druid tysiąc sto dziewięćdziesiąty trzeci level, dziewięć i pół tysiąca charmów, M level sto dwadzieścia osiem. Czy widzicie pewną zależność? Wszyscy w jego ekipie przewyższają go levelem, ilością charmów czy skillem. Jego Monk nie miał tyle czasu co inne profesje, żeby się wyskilować czy wylewelować. Gdyby wziąć samych takich bizungów i paladynowi zmniejszyć level o czterysta, a Dista prawie o dwadzieścia, to myślę, że różnica w ich damage'u byłaby dużo mniejsza niż dziesięć milionów. Gdyby M S nie miał sto trzydziestego piątego M levela na czysto, to by nie robił pięć milionów damage'u więcej. Najbliższy damage miał Druid, mający siedemdziesiąt leveli więcej i M level sto dwadzieścia osiem na czysto. To nadal jest gigantyczna różnica skilla. Średnia levela w ich teamie to w przybliżeniu tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem. Według mnie, żeby osądzać Monka w Team Huncie na podstawie Bizunga, to powinien mieć około sto pięćdziesiąt leveli więcej i około sto trzydzieści fista. Level to nie jest taki problem, ale jeśli chodzi o skille, to pojawiają się schody. Żeby nadgonić team w skillu, musiałby wydać około trzydzieści tysięcy Tibia coinów na kupno stu trzech lastingów, których spalenie trwałoby ponad trzydzieści cztery dni nieustannego trenowania na dublu i prywatnej kukle. Jeśli chciałby ich dogonić bez dubla, trwałoby to prawie siedemdziesiąt dni nieustannego treningu z idealnie przepinanymi lastingami. Oczywiście zakładamy, że jego team wtedy nie expi, nie trenuje. To są ogromne koszty oraz mnóstwo czasu poświęconego na trening, którego Monk nie miał, ponieważ wyszedł zaledwie w kwietniu tego roku. Osobiście jestem w zdecydowanej większości solo graczem. Ostatni raz w Team Huncie byłem trzysta leveli temu, nie licząc dosłownie jednej sytuacji, gdzie w trójkę biegaliśmy przez godzinę po Cobra Bastionie.
Moje własne doświadczenia w Team Huntach są zbyt małe, żebym mógł się o tym wypowiedzieć więcej, ale jeśli ktoś z Was gra Monkiem regularnie w T H, to będę bardzo wdzięczny za informację, jak to wygląda na poszczególnych levelach. Czy Monk faktycznie tak odstaje? A może jednak radzi sobie dobrze pomimo wszystkich nerfów? Najlepiej byłoby wrzucić screena z Hunt Analyzera na Discorda, gdzie można by było porozmawiać o tym, opierając się na faktycznych liczbach, ale za samą opinię w komentarzu będę równie wdzięczny. Dlatego też chciałbym podkreślić jeszcze raz. Nie ufajcie wszystkiemu, co wyczytacie w internecie lub wszystkiemu, co ludzie tam mówią. Czasem zdarza się, że własnoręcznie przeprowadzone badania okazują się bardziej optymalne dla waszej postaci niż zdawanie się na kogoś. Możesz po prostu grać w Tibie dla własnej przyjemności, wyznaczając sobie własne cele i grać swoim tempem. Najważniejsze, żebyś cieszył się grą, ale jeśli chcesz komuś doradzać, zwłaszcza nowym graczom, to rób to pod warunkiem, że faktycznie możesz poprzeć swoje zdanie innymi argumentami niż Kusnier tak mówił albo widziałem u Bizunga. Trochę się nagadałem w tym filmie, więc jeśli jest coś, co może pominąłem, jest jakiś wątek, który chciałbyś rozwinąć lub po prostu uważasz, że się mylę, to śmiało napisz o tym w komentarzu. Najlepiej bez bluzgów, bo YouTube lubi ukrywać takie wiadomości, a nie chcę, żeby ktoś myślał, że unikam konfrontacji. Nie unikam, wręcz do niej zachęcam, ale nie lubię prostactwa. Pozdrawiam.